No cześć, Markowe Klocki z tej strony, a dzisiaj zestaw, który nie jest z klocków Lego, tylko z marki alternatywnej. Mam nadzieję, że nie spalicie mnie za to na stosie.
Markowe klocki!
Zestaw Newsstand, czyli jakby taki kiosk, z firmy FunWhole, obecnie Lumibricks. Ta firma wywodzi się co prawda z Chin, ale bardzo mocno weszła do Europy, ma bardzo świetną obsługę klienta, to jest też ważne, jakby jakiegoś klocka brakowało. I z tego co wiem jakościowo, bardzo od Lego nie odbiega. Ich znakiem rozpoznawczym jest to, że zestawy mają wbudowane oświetlenie. Lampki, kabelki, wszystko jest przygotowane, żeby od razu w trakcie montażu je dodawać do zestawu. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Z kwestii technicznych jeszcze dodam. Zestaw kosztuje około 160 zł. Ja swój trafiłem za stówkę na Temu. Udało mi się trafić okazję. Ma, słuchajcie, 556 klocków i system oświetlenia. No, Lego byśmy za taką cenę nigdy nie kupili. A jak to wszystko wygląda w praktyce? Lecimy na recenzję. No i zestaw jest gotowy. Jak widzicie, jest bardzo ładny. Ale na samym początku, jako że to jest pierwsza nasza recenzja tej firmy, parę takich moich ogólnych spostrzeżeń Wam przekażę. Mianowicie, instrukcja jest bardzo dobra, nawet lepsza niż w Lego, gdyż w tych dłuższych klockach 1 na 8, 1 na 10 jest napisane również, jaki to jest wymiar. Więc jest łatwiej go znaleźć, nie trzeba liczyć sobie czasami na instrukcji te wypustki, prawda? Nie trzeba ich liczyć. Same klocki, jeśli chodzi o plastik, jest on twardszy w dotyku, w użytkowaniu niż ten z Lego. Co za tym idzie, klocki są lepiej spasowane, ale bardzo źle się je odczepia później. Więc zestaw jest typowo, żeby zbudować i dać do gablotki, gdzieś do miasteczka, niż żeby się nim bawić później, no bo by się to niewygodnie dzieciom rozkładało. Ważny fakt, ta firma daje same nadruki. Stare zestawy miały naklejki, ale od jakiegoś czasu to są wszystko nadrukowane elementy. No i co? Lecimy z recenzją. Najpierw minifigurka. Jeśli chodzi o figurkę, ciężko jest mi być obiektywnym. Chodzi o to, że mnie Lego od czasów dziecięcych wyprało mózg i ja akceptuję tylko jeden wygląd minifigurki. No jest taka, no mnie się nie podoba, ale na przykład moja żona twierdzi, że jest super, że są fantastyczne te figurki. Także tutaj po prostu zależy od gustu. Jedno, co mogę powiedzieć, to to, że się bardzo źle ją składa, bo tu wszystko rączki, jest wszystko osobno i trzeba to wczepić, a wczepia się to bardzo niewygodnie. Ale ogólnie jest nadruk z przodu, jest nadruk z tyłu. Tutaj buzia, alternatywnego nie ma grymasu.
No fajnie, że firma nie kopiuje jeden do jednego tych figurek z Lego, tylko coś własnego robi. To też jest na plus, że to nie jest takie chamskie zgapianie, jak to niektóre chińskie zestawy z Lego, tylko mają własnych projektantów własnych, własne zestawy, które produkują. No właśnie, przejdźmy do samego zestawu. No budynek kiosku, słuchajcie, wygląda rewelacyjnie. Zobaczcie, jakie szczegóły. Tutaj wszystko ozdobniki, ptaszek, dach fajnie z tą kopułą zrobiony. Te wszystkie gazety to są nadruki. Zobaczcie, ile jest ich różnych. Lego by zażądało fortuny za zestaw z tyloma klockami i z tyloma nadrukami. Bardzo ładna lampa, witrynki. Tu wszystko fajne są techniki budowania. Ten dach można schować albo sobie wysunąć. Zobaczcie z boku, jaka ładna witrynka tutaj kolejna. Fajnie też zmontowana. Ona się podświetla. Później pokażę na osobnym wejściu. Tak wygląda z tyłu budynek. Tu ma drzwi otwierane oczywiście do środka. Także taki modułowy jest budynek bardziej. Tutaj kabelki podczepione wszystkie. Ogólnie jest to bardzo mądrze zrobione. Nic tu nie przeszkadza. Klocki są wkomponowane, jak widzicie, w te kabelki. Tak wygląda z boku. Kolejna witrynka, kolejne nadruki. I oczywiście można go sobie otworzyć i zajrzeć do środka. A w środku jest neon, książeczka, pocztówki. Tu miejsce, żeby stać za ladą. Tutaj kolejne nadruki. No niesamowite, słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite. Jaka tu jest szczegółowość, jak to jest skonstruowane. Zestaw można podłączyć do zasilacza albo powerbanku przez ten element, albo można też sobie wziąć i tutaj wstawić do tego baterię. I tutaj się chowa, zaczepia klocek i już. I dajemy daszek z powrotem. No i naprawdę powiem Wam, piękny zestaw. Po prostu piękny. Jakby tego było mało, mamy jeszcze taki fajny rower żółty z kwiatuszkami. Tu sobie go możemy wczepić, żeby stał ładnie jako część konstrukcji. I taki oto skuter, bardzo sympatyczny odlew z jednej, z drugiej strony. Ma nóżki, można go spokojnie tak postawić i się nie wywraca. A tak wygląda zestaw podświetlony. Jak widzimy, lampa się świeci, witrynka jedna, tutaj cały środek sklepu i ta boczna witryna również jest bardzo ładnie zrobiona. W ogóle fajnie jest to technicznie wkomponowane. Ogólnie tutaj trochę kamera przekłamuje, na przykład to lepiej wygląda niż teraz na kamerze. Nie jest takie bardzo mocno bijące światło, tylko takie żółte, przyjemne dla oka.
Przejdźmy do podsumowania. Ogólnie jestem mega pozytywnie zaskoczony tym zestawem. Jest on ładny, klocki się nie kruszyły, nic się nie działo. Miałem błąd z klockami jeden, że były zamiast chyba 1 na 4, była trójka i jedynka. Więc dało się to złożyć. Natomiast była taka pomyłka, ale to jakoś nie przeszkadzało mi w niczym. Wiem, że jak się, bo już tak ludzie zgłaszali, jak był jakiś brak, to firma dosyła nie tylko klocek pojedynczy, ale cały worek z tego etapu podobno. Więc fajnie to wygląda. Firma jakościowo bardzo od Lego nie odbiega, a cenowo jest po prostu kosmos w porównaniu. Daję tu wysoką ocenę, ciemna zieleń, bo naprawdę ten zestaw na tą ocenę zasługuje. Ogólnie napiszcie mi, czy Wam się podoba recenzja innych firm, bo nie ukrywam, marka Lumilite mi się bardzo spodobała. Oczywiście dalej będziemy głównie bawili się Lego. Natomiast czasem myślę, że taki skok w bok sobie zrobimy z klockami, ale też jestem ciekawy Waszych opinii. Oczywiście like mile widziany, subskrypcja, żebyście widzieli, jak coś nowego wychodzi. A w tym czasie to wszystko. Na razie, cześć.